Czy wiesz, że możesz tracić nawet 470 zł miesięcznie, nie wiedząc o tym? Pieniądze, które należą się ci z urzędu, pieniądze, które mogłyby pokryć rachunki za prąd, leki albo po prostu dać ci spokój ducha na starość. A najgorsze? Że tysiące polskich emerytów w tej chwili siedzą w domu, nie mając pojęcia, że te pieniądze im się należą i że czas ucieka. Dzisiaj porozmawiamy o świadczeniu, o którym rzadko się mówi głośno, a które może całkowicie odmienić Twoją sytuację finansową. To nie jest kolejny jednorazowy dodatek. To nie jest żaden bonus na święta. To jest stałe, dożywotnie świadczenie. 470 zł co miesiąc, które możesz dostawać do końca życia. Ale uwaga! Jest haczyk. I ten haczyk sprawia, że bardzo wiele osób traci prawo do tych pieniędzy, nawet nie wiedząc o tym. Zanim ci powiem, o co dokładnie chodzi, pozwól, że zapytam, czy kiedykolwiek stałeś w kolejce w ZUS-ie, trzymając w ręku plik dokumentów, nie do końca pewny, czy wszystko jest w porządku? Czy kiedykolwiek wracałeś do domu po takiej wizycie z uczuciem, że czegoś nie dopytałeś, czegoś nie zrozumiałeś? Pani Halina z Kielc, 68 lat, 78, właśnie tak się czuła. Siedziała na plastikowym krześle w poczekalni ZUS-u, nerwowo zginając róg koperty ze swoim dowodem osobistym. Przed nią jeszcze 4 osoby. Nie wiedziała, czy jej wniosek został złożony prawidłowo. Nie wiedziała, czy termin jeszcze nie minął. A przede wszystkim nie wiedziała, że jeśli nie zdąży do 30, może stracić prawo do świadczenia, które zmieniłoby jej życie. I o tym właśnie jest dzisiejszy odcinek. O tym, co musisz wiedzieć, żeby nie skończyć jak tysiące innych, którzy dowiedzieli się za późno. Dobrze, więc zacznijmy od podstaw. O jakim świadczeniu mówimy? To świadczenie, o którym słyszałeś może w radiu, może od sąsiadki, ale pewnie nigdy dokładnie nie zrozumiałeś, jak to działa. Chodzi o dodatek pielęgnacyjny, ale nie w zwykłej formie. Chodzi o specjalny, podwyższony dodatek, który przysługuje osobom spełniającym ściśle określone warunki. I tutaj zaczyna się problem. Widzisz, większość osób myśli, że dodatek pielęgnacyjny to te niewielkie kilkadziesiąt złotych, które dostają osoby z orzeczeniem o niepełnosprawności. I mają rację, ale tylko częściowo, bo istnieje osobna kategoria osób, które mogą otrzymać znacznie więcej. Aż 470 złotych miesięcznie. I to dożywotnio. Kto może dostać te pieniądze? Osoby, które posiadają orzeczenie o całkowitej niezdolności do pracy oraz niezdolności do samodzielnej egzystencji. To bardzo ważne. Zapamiętaj te słowa. Całkowita niezdolność do pracy oraz niezdolność do samodzielnej egzystencji. To nie to samo, co zwykłe orzeczenie o niezdolności do pracy.
To coś więcej. Jeśli jesteś osobą, która wymaga stałej opieki drugiej osoby, na przykład z powodu poważnej choroby, niepełnosprawności ruchowej, problemów neurologicznych, możesz mieć prawo do tego świadczenia. Ale, i tutaj pojawia się wielkie ale, musisz o nie wnioskować. Samo się nie pojawi. A teraz pytanie, które pewnie ci się nasuwa. Dlaczego o tym nie mówi się głośniej? Dlaczego tak wiele osób nie wie o tych pieniądzach? Odpowiedź jest prosta, choć smutna. System jest skomplikowany. ZUS nie wysyła listów z informacją: hej, należy ci się dodatkowe świadczenie, złóż wniosek. Nie ma takiej usługi. Musisz sam wiedzieć, sam sprawdzić, sam złożyć dokumenty. I właśnie dlatego tysiące osób przechodzi obok tych pieniędzy, nie wiedząc, że mogłyby je dostać. Wróćmy na chwilę do pani Haliny. Kiedy w końcu podeszła do okienka, urzędniczka ZUS zadała jej jedno pytanie. Czy ma pani aktualne orzeczenie o niezdolności do samodzielnej egzystencji? Pani Halina miała orzeczenie o niezdolności do pracy. To tak, ale o niezdolności do samodzielnej egzystencji. Nie wiedziała, co to w ogóle znaczy. Urzędniczka wyjaśniła jej spokojnie, że bez tego drugiego orzeczenia wniosek nie może zostać rozpatrzony pozytywnie. Pani Halina poczuła, jak serce jej przyspiesza. Ale jak je dostać? Gdzie? Kiedy? Urzędniczka podała jej adres poradni orzeczniczej ZUS i wyjaśniła procedurę, ale czasu było coraz mniej. I właśnie tu pojawia się ten słynny termin 30 dzień miesiąca. Co to oznacza? Jeśli chcesz, żeby twoje świadczenie zaczęło obowiązywać od bieżącego miesiąca, musisz złożyć wniosek najpóźniej do 30 dnia danego miesiąca. Jeśli złożysz go pierwszego dnia następnego miesiąca, świadczenie zacznie obowiązywać dopiero od tego kolejnego miesiąca. Co to oznacza w praktyce? Tracisz 470 zł. Jeden miesiąc opóźnienia to utrata prawie 500 zł, których już nie odzyskasz. I teraz wyobraź sobie, że pani Halina dowiedziała się o tym wszystkim 28. Miała 2 dni, żeby zdobyć brakujące orzeczenie, wypełnić wniosek i złożyć go w odpowiednim miejscu. Czy zdążyła? Zaraz ci to powiem. Ale najpierw muszę ci wyjaśnić coś jeszcze, bo widzisz, tu nie chodzi tylko o jeden miesiąc. Tu chodzi o coś znacznie większego. O coś, co zmienia perspektywę całego emerytowanego życia. Jeśli dostajesz 470 zł miesięcznie, co to oznacza rocznie? To jest 5640 zł rocznie. Przez 10 lat? To jest ponad 56 tysięcy złotych. Pomyśl o tym przez moment. 56 tysięcy złotych. To nie są pieniądze na jedno wyjście do restauracji. To są pieniądze na leki, na rehabilitację, na pomoc domową, na wszystko, co sprawia, że życie na emeryturze staje się choć odrobinę lżejsze.
I właśnie dlatego każdy dzień się liczy. Każdy miesiąc opóźnienia to utracone setki złotych. I właśnie dlatego musisz działać teraz. Ale, i tu pojawia się obiecany przeze mnie zwrot akcji, jest coś, czego większość osób nie wie. Coś, co może całkowicie odmienić twoją sytuację, nawet jeśli wydaje ci się, że nie kwalifikujesz się do tego świadczenia. Otóż system orzecznictwa ZUS-u jest bardziej elastyczny, niż ci się wydaje. Jeśli masz poważne problemy zdrowotne, na przykład chorujesz na cukrzycę w zaawansowanym stadium, masz problemy z sercem, po udarze, z demencją, z poważnymi schorzeniami reumatycznymi, możesz mieć podstawy do uzyskania orzeczenia o niezdolności do samodzielnej egzystencji, nawet jeśli do tej pory tego nie miałeś. Wiele osób rezygnuje, myśląc, to nie dla mnie, ja nie jestem aż tak chory. Ale to błąd. Orzeczenie nie opiera się tylko na tym, jak bardzo jesteś chory w sensie medycznym. Opiera się na tym, czy jesteś w stanie samodzielnie funkcjonować na co dzień. Czy potrzebujesz pomocy przy ubieraniu się, przy jedzeniu, przy poruszaniu się po domu, przy braniu leków. Jeśli odpowiedź brzmi tak, masz prawo wystąpić o orzeczenie. I teraz najważniejsze. Nie potrzebujesz zgody lekarza rodzinnego, żeby wystąpić o orzeczenie. Możesz to zrobić samodzielnie, składając wniosek w ZUS-ie. Oczywiście będziesz musiał przejść badanie przez lekarza orzecznika, ale to nie jest wyrok, to jest szansa. Szansa na to, żeby twoja sytuacja została rzetelnie oceniona. Wróćmy do pani Haliny. 28, godzina 14. Pani Halina wyszła z ZUS-u z kartką, na której miała zapisany numer telefonu do poradni orzeczniczej. Zadzwoniła od razu. Czy mogę umówić się na jutro? Po drugiej stronie słuchawki usłyszała spokojny głos. Proszę przyjść jutro o 10:00, przygotujemy panią do badania. Pani Halina przez całą noc nie spała. Bała się, że nie zdąży. Bała się, że coś pójdzie nie tak. 29, godzina 10. Badanie trwało pół godziny. Lekarz orzecznik zadawał pytania. Czy pani Halina potrzebuje pomocy przy wstawaniu z łóżka? Czy sama robi zakupy? Czy bierze leki bez pomocy? Odpowiedzi były jasne. Nie, nie, nie. Orzeczenie zostało wydane tego samego dnia po południu. 30, godzina 11. Pani Halina z orzeczeniem w ręku stanęła ponownie w kolejce w ZUS-ie. Tym razem wiedziała, co mówić. Złożyła wniosek. Wszystko było w porządku. Świadczenie zostało przyznane od bieżącego miesiąca. 470 zł miesięcznie. Dożywotnio. Historia pani Haliny to nie bajka. To prawdziwa sytuacja, która przytrafia się tysiącom osób w Polsce. I właśnie dlatego opowiadam ci o tym dzisiaj, żebyś nie musiał czekać do ostatniej chwili, żebyś nie musiał się bać, żebyś wiedział, że masz prawo do tych pieniędzy. Ale zanim skończymy, chcę ci przypomnieć jeszcze kilka kluczowych rzeczy, żebyś miał wszystko jasne. Po pierwsze, świadczenie wynosi 470 zł miesięcznie. To nie jest jednorazowa wypłata. To są stałe pieniądze, które dostajesz co miesiąc, tak długo jak spełniasz warunki.
Po drugie, musisz mieć orzeczenie o całkowitej niezdolności do pracy oraz niezdolności do samodzielnej egzystencji. Bez tego orzeczenia nie możesz dostać tego świadczenia. Ale, i to zapamiętaj, możesz o to orzeczenie wystąpić, składając wniosek w ZUS-ie. Po trzecie, złóż wniosek do 30 dnia miesiąca, jeśli chcesz, żeby świadczenie obowiązywało od bieżącego miesiąca. Każdy dzień opóźnienia to utracone pieniądze. Po czwarte, nie bój się pytać. Jeśli czegoś nie rozumiesz, idź do ZUS-u. Zadzwoń na infolinię, poproś o pomoc. System jest skomplikowany, ale jest stworzony po to, żeby ci pomóc, nie żeby cię zniechęcić. I na koniec najważniejsze pytanie. Co teraz powinieneś zrobić? Jeśli słuchasz tego nagrania i myślisz, to może być coś dla mnie, nie czekaj. Nie odkładaj tego na jutro. Nie mów sobie, sprawdzę to kiedyś, bo kiedyś zwykle oznacza nigdy, a każdy miesiąc zwłoki to stracone 470 zł. Zrób to dzisiaj. Sprawdź, czy masz aktualne orzeczenie o niezdolności do samodzielnej egzystencji. Jeśli nie, umów się na badanie, wypełnij wniosek, złóż go w ZUS-ie. To naprawdę nie jest skomplikowane, kiedy już wiesz, co robić. A jeśli znasz kogoś, kto mógłby skorzystać z tych informacji, swoją matkę, ojca, sąsiada, przyjaciółkę, prześlij mu ten film. Bo wiedza to potęga. I czasem jedno nagranie, jeden link, jedna rozmowa może zmienić czyjeś życie. Ja będę tu dla Ciebie co tydzień, żeby tłumaczyć wszystkie zawiłości systemu emerytalnego, ZUS-u, waloryzacji, dodatków i świadczeń. Moja misja jest prosta. Chcę, żebyś wiedział, co ci się należy, żebyś nie tracił pieniędzy przez niewiedzę, żebyś mógł spokojnie cieszyć się emeryturą, wiedząc, że zrobiłeś wszystko, co możliwe. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję i kliknij dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. W przyszłym tygodniu porozmawiamy o marcowej waloryzacji emerytur. Ile dokładnie dostaniesz więcej i kto na tym zyska najbardziej. Nie chcesz tego przegapić. A na dzisiaj to tyle. Pamiętaj, 470 zł miesięcznie, orzeczenie o niezdolności do samodzielnej egzystencji, wniosek do 30. To jest Twoja droga do dodatkowych pieniędzy, które mogą odmienić Twoje życie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się ciepło i zdrowia Ci życzę.